Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki jego Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo Pańskie powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął swoją małżonkę do siebie. Oto słowo Pańskie. Pierwsze, co sobie trzeba uświadomić, to, że w tym wszystkim, o czym czytamy, co przeżywamy, chodzi o miłość. I nie byłoby tego wszystkiego bez miłości. Albo nie wyglądałoby tak to bez miłości. I może rzeczywiście brzmi to jak truizm, albo może się komuś to wydawać, że to są łatwe słowa. Ale Nie wiem, czy was bardzo trzeba przekonywać o tym, że miłość to nie są łatwe słowa i miłość to nie są łatwe doświadczenia. Jeżeli myślę, że chodzi o miłość, to tuż przed tym fragmentem Ewangelii, który przeczytaliśmy, jest genealogia. I rodzą się ci wszyscy ludzie jedni po drugich. Chciałoby się powiedzieć z miłości. Ale jak znamy tę historię, no to tak mówiąc delikatnie, miłość niejedno miała imię. Prawda? Więc jeżeli uważnie się temu przyjrzymy, jak to jest z miłością i w jaką sytuację naszego życia wchodzi Bóg miłości, to warto sobie to jakby dogłębnie uświadomić, że Bóg się nie łudzi, że my jesteśmy jacyś doskonali w miłości. A jednocześnie, nie łudząc się, wchodzi w tę naszą konkretną życiową sytuację i nie wycofuje się z tego. Pamiętam choćby takie doświadczenie, bo czytam w pierwszym zdaniu dzisiaj z proroka Izajasza. Proś dla siebie o znak od Pana Boga Twego, czy to głęboko w Szeolu, czy to wysoko w górze. Jakby się to zdanie miało do miłości? Pamiętam kiedyś zrobiłem takie warsztaty naszym dominikańskim nowicjuszom, takie warsztaty kaznodziejskie. Myślę, że księżom, gdybym zrobił takie warsztaty, byliby trochę skonfundowani, <clears throat> ale dominikańscy nowicjusze są śmiali. Chcą głosić, może dlatego, że nie zdają sobie sprawy z wagi tego, co robią. Ale zaproponowałem im takie ćwiczenie. Mówię, bracia, chcecie głosić Ewangelię? Jesteście z zakonu kaznodziejskiego. Oni, chcemy. No to mówię, taka jest sytuacja. Idziemy do kaplicy, modlimy się do Ducha Świętego. Ja biorę Biblię, otwieram, tak jak się otworzy, czytam jedno zdanie, modlimy się, daję bratu któremuś Biblię, modlimy się minutę, wychodzisz, mówisz minutowe kazanie do tego, co przeczytałem przed chwilą. Co wy na to? Super. Nie wiem właśnie, jak księża.
Nie, no tutaj <laughs> oczywiście nie mam pytań. Natomiast ja sam wiem po sobie, że nie wiem. Tak bym trochę przynajmniej się spiął i bym tak od razu super nie powiedział. A oni są wygłodniali, prawda? No po to tu przecież przyszli do zakonu kaznodziejskiego. I pamiętam, poszliśmy do kaplicy, pomodliliśmy się do Ducha Świętego. Otwieram Biblię i czytam Pieśń nad pieśniami. Miłość jest jak Szeol. Zamykam, daję takiemu chłopcu 18 lat z Białorusi, niedawno nawróconemu. Przyznam, że sam zadrżałem i gorliwie się zacząłem modlić do Ducha Świętego. Myślę, co taki 18-letni chłopiec może o tym powiedzieć. A on za chwilę wstaje, odważnie, wyprostowany i mówi, jak dziewczyna powie do chłopca, albo chłopiec do dziewczyny, kocham cię. Wtedy schodzi do Szeolu. Szeol to nie jest piekło, tylko to jest kraina umarłych. A jak z drugiej strony usłyszy, kocham cię, wtedy następuje zmartwychwstanie. Amen. Ja szczękę zbierałem kilka pięter niżej, bo to było na najwyższym piętrze w klasztorze. Mówię, skąd ten chłopiec to wie? Nie? Nie wiem, z Ducha Świętego, a może miał doświadczenie. Natomiast jeżeli chodzi o miłość, myślę, że warto sobie z tego zdawać sprawę, że jak mówisz kocham cię, to wstępujesz do krainy umarłych. Czy jesteś człowiekiem, czy jesteś Bogiem? Jak Bóg mówi kocham cię, a On mówi do końca, widzimy to na krzyżu, to potem wstępuje do krainy umarłych. I gdy słyszy kocham cię, zmartwychwstaje. I to się dzieje bardzo konkretnie w przypadku Chrystusa, ale to się też dzieje bardzo konkretnie w naszym wypadku. I gdy czytamy dzisiaj o Józefie i słyszymy o tym, że Maryja poczęła z Ducha Świętego, czyli z miłości, to w tym momencie Józef wstąpił do Szeolu. Nawet jak był cadykiem, bo tak się o nim mówi, papież Benedykt to podkreśla, że to słowo sprawiedliwy, że Józef był człowiekiem sprawiedliwym, to nie znaczy, że się znał na prawie i był dobrym faryzeuszem, prawda, czy właśnie, że był według prawa bez zarzutu, tylko cadyk to jest ktoś taki, kto nie tylko zna literę, ale zna zamysł Boży, czyli zamysł Boga, który jest za tą literą, za tym słowem, za tym prawem. I mimo, że był cadykiem, Musiał zejść do Szeolu. I musiał Bóg do niego przyjść i wypowiedzieć słowo, które go uzdolniło do tego cudu zmartwychwstania, że On zmartwychwstał i że przyjął Maryję do siebie. Nie wiem, czy wam to coś przypomina, bo podobne zwiastowanie jest z krzyża. Kiedy Jezus mówi do Maryi i do Jana: weź do domu moją matkę. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. To jest o każdym, każdej z nas. I to jest o Maryi, ale to jest o Jezusie. To jest o Bogu, który chce być, jak czytaliśmy dzisiaj, Emmanuelem, czyli Bogiem, który z nami zamieszka, którego my weźmiemy do domu. I czy to jest łatwa miłość wziąć Boga do domu? Ale właśnie tak Bóg przychodzi. Bardzo konkretnie. Z Szeolu do naszego życia. I nie dzieje się tylko raz to w naszym życiu, ale wielokrotnie się powtarza. Tak jak czytaliśmy dzisiaj w drugim czytaniu u świętego Pawła, powtórzyło się w życiu Pawła, że wszystko, w czym pokładał nadzieję, i to nie był grzech, tylko wszystko, czym się chlubił, uznał za śmieci, mówiąc delikatnie, żeby pozyskać Chrystusa. Chrystus to mówi: sprzedaj wszystko, by pozyskać mnie. Kto by dał, mówi pieśń nad pieśniami, za miłość całe bogactwo swego domu, pogardzą nim tylko. Bo można tylko za miłość dać miłość. Żadne bogactwa tej otchłani, tego szeolu nie zaspokoją. Tylko miłość powoduje, że wstajemy, że rodzimy się na nowo. Można by długo jeszcze o tym mówić, ale po co? Mam nadzieję, że to ziarno już zostało zasiane, a jak będzie rosło, zależy od Boga i od każdego, każdej z nas. Amen.